Coś czuja w tych zębach jakiś nie tak.
Co?
<laughs> Coś tak, coś mi to nie pasuje, pianika.
<laughs> Ale co się dzieje?
<laughs>
Jaki jest problem? Ale że boli?
No tak, troszkę, znaczy nie tak, że boli, ale jakoś taki, coś mi tam nie pasuje w tych zębach. Nie wiem co, ale coś mi tu jakoś uwiera mnie coś.
Tata, a może opowiesz jakąś ciekawą historię? Albowiem dziś są twoje urodziny, więc może opowiesz nam, mi, znaczy się, bo przecież jestem tylko tutaj ja. Wcale tego nie nagrywam z ukrycia. Czy może są jakieś opowieści?
<laughs> Opowieści.
Jak się kradło konie.
Nie, no tam konie.
Skakało przez płoty, zbierało jabłka, rzucało się, biło gdzieś po pijaku. Nie ma takich historii z młodości, młodzieńcze lata, jak to kiedyś było. Jak to było kiedyś? Proszę.
Jak to kiedyś było? <laughs> Co tu takiego, czekaj, co tu takiego, no to coś, coś, coś. No, co na przykład, co takiego było, no coś. Takŏ ôpowieść, znaczy sie, jak jech bōł mały, to żech z tatōm poszoł do kina. I tam taki lecioł ruski film. Takŏ bajka to była do dzieci. Ino że to tam taki było trocha straszne. Bo taki straszek tam siedzioł w studni. No i jŏ sie go po prostu przestraszył na tym filmie. I potym, że jak bōł taki potym, jak wieczōr, to mi sie potym tyn bebok stawioł.
Dzwoni telefon.
Coś dzwōni?
Tak.
Czekaj, to może mi tam ktoś dzwoni ze życzyniami może, idę sprawdzić, nie no?
O Boże. No to niedobrze. To znaczy dobrze, ale niedobrze, że w takim momencie. I teraz co?